Zgadzam się w 100%, ale bym bardzo prosiła o wytłumaczenie mi, dlaczego mózg idealizuje i tęskni za takim toksycznym związkiem, gdzie było szarpanie, poniżanie. Muszę pilnować mojego mózgu. Jest na to kilka wyjaśnień, ale najbardziej dobitnym wyjaśnieniem, wyjaśnienie, które tłumaczy praktycznie wszystko, są słowa, że nasz mózg, ale w tym wypadku wolę stwierdzenie umysł, ma nam zapewnić tak zwane minimum socjalne. Ja to tak przynajmniej nazywam. Te minimum socjalne to jest nic innego jak przeżycie. A teraz zgadnij, gdzie jest najlepiej przeżyć? W środowisku, które jest zmienne czy przewidywalne? No oczywiście, że w tym, które jest przewidywalne, więc jeżeli my przeżyjemy w tym środowisku, pomimo tego, że jest toksyczne, to ta toksyczność jest przewidywalna. Między innymi żony osób uzależnionych czy partnerzy osób uzależnionych nie odchodzą od swoich uzależnionych partnerów z tytułu tego, że to jest przewidywalne. Więc jak to funkcjonuje? No nasz umysł wykształcił coś takiego, aby zapewnić nam przeżycie. Żyjesz? Żyjesz, więc ten umysł spełnia swoją rolę. Ale te minimum socjalne niestety nie zawiera w sobie ani sukcesu, ani miłości, ani szczęścia, ani radości. Tylko i wyłącznie przeżycie. Więc dlatego o tą całą resztę musimy zadbać tym okiem, że tak powiem, świadomości. Dlaczego tak się dzieje w ogóle? Dlatego, że umysł sam w sobie nie podlega tak szybkiej ewolucji, jak podlega środowisko, w którym żyjemy. Dlatego, że nasz umysł jest jeszcze bardzo pierwotny, stosuje pierwotne zachowania nie do końca już do pierwotnego środowiska. Kiedy nasz umysł był pierwotny i my byliśmy też pierwotni, no to zwróćcie uwagę, że wtedy jako troglodyci, no przewidywalność była jedną z ważniejszych rzeczy. Jeżeli ja mogłem przewidzieć, że w tych miejscach jest pewnego rodzaju zagrożenie typu dziki zwierz, który może mnie zabić, no to ja te miejsca, okej, wiem, gdzie one są, one mogą być nawet przy mojej wiosce, ale ja wiem, że tam siedzi ten dziki lew i to mi zapewniało pewnego rodzaju przetrwanie. Nawyk omijania tego krzaku na przykład. I teraz w przeniesieniu to na naszą rzeczywistość, my też mamy nawyk w postaci odruchu obronnego, gdzie tam omijaliśmy trochę krzak, a tu omijamy to, z czym źle się czujemy. Dosyć często wypieramy to, idealizujemy, współczujemy czasami dla osoby toksycznej, dajemy się zmanipulować, między innymi dlatego, że okej, żyjemy. Umysł spełnia swoją rolę. Ale te minimum socjalne i o całą resztę musimy sobie zawalczyć sami.
Teraz, kiedy ten umysł nasz spełnił tę rolę, my żyjemy, ten umysł tak naprawdę nie odróżnia tego, co dla nas jest dobre, a co dla nas jest złe z dłuższej perspektywy czasu. Umysł ma nam zapewnić przetrwanie w tym momencie, teraz. Dlatego on nie chce wypuścić nas, na przykład z toksycznego związku, bo wyjście spoza tego toksycznego związku dla nas osobiście wiąże się i dla naszego umysłu, to tak, jakby odrzuciła nas wioska w pierwotności, w której mieszkamy. Odrzucenie w tym wypadku wiąże się praktycznie z naszą śmiercią, bo kiedyś dzikich zwierząt było co rusz, prawda? I stąd też między innymi bierze się najbardziej też jeden z najbardziej pierwotnych uczuć, czyli taki pierwotny lęk przed odrzuceniem. Bo teraz, kiedy sobie pomyślicie na przykład, że o Jezu, mój partner ma mnie odrzucić, mama mnie odrzuci, tata, rodzina, przyjaciele, cokolwiek tam wymyślicie, co was odrzuci, no to i my tacy już czujemy się, nie wiem, zaraz zawstydzeni, zestrachani lub jakikolwiek inni, tylko i wyłącznie, żeby nas nie odrzucono. Kiedy jednak przekraczamy pewną granicę i okazuje się, że te, jakby nie było odrzucenie, nie wiąże się stricte z naszym upadkiem i śmiercią, to zaczyna się dziać dosyć magiczna rzecz. Zaczynamy trochę walczyć o to, co jest ponad tym minimum socjalnym. Zaczynamy walczyć, starać się, tworzyć, nie wiem, odkrywać, nieważne słowo, naszą miłość, prawdziwą przyjaźń i wiele, wiele innych rzeczy. Więc tak naprawdę prawdziwa zabawa dopiero zaczyna się, kiedy przekroczymy nasz umysł. Dlatego mówi się, że my jako ludzie w dużym procencie jesteśmy zamknięci w swoich umysłach, zamknięci w swoich automatach, szablonach, w których działamy, z którymi się identyfikujemy i wtedy, kiedy się z nimi identyfikujemy, no nie zdajemy sobie sprawy, że jesteśmy niczym innym jak zestawem danych, które zarejestrował nasz umysł, dopasował do danego środowiska i wypluwa nam nasze zachowanie. Nieumiejętność oddzielenia się od umysłu tą swoją świadomością będzie sprawiało, że będziemy niczym statek na wiecznym autopilocie. Jak to sprawdzić? W bardzo prosty sposób. Jeżeli emocje, uczucia, które ci się powtarzają, są cały czas takie same, a tylko i wyłącznie zmienia się ich kontekst, to znaczy, że jest to automat, który wpadł w swoje kółeczko i niczym ten chomik właśnie w kółeczku lata, lata biega i cały czas, cały czas jest to samo. Życie to koloryt. Tak samo ciemnych, jak i jasnych, szarych, jak i kolorowych barw. Życie to wachlarz wszystkiego, ale jeżeli postrzegamy życie przez tylko i wyłącznie nasz umysł automatyczny, ten konceptualny, który zapewnia nam minimum socjalne, czyli de facto przetrwanie i rozmnażanie się, no to niestety nie doświadczamy pełnego kolorytu.
Doświadczamy minimum socjalne. Dlatego warto jest się rozwijać, warto jest pracować nad świadomością przede wszystkim, bo to świadomość w tym wypadku stanie się kapitanem twojego statku i będzie mogła podejść i wyłączyć autopilota. No, autopilot sam, wybacz, ale się nie wyłączy. Dlatego praca nad rozwojem świadomości, która jest banalnie prosta, jest cudowną zabawą po prostu, jest jedną z kluczowych rzeczy, ale te wszystkie rzeczy, techniki, nawet sposoby pracy nad świadomością są w moich kursach, do których wszystkich odsyłam. I w tych kursach na spokojnie sobie przejdziecie, zobaczycie, jak się nad tym pracuje. I mało tego, bo pierwsza rzecz, która się robi, to jest zmiana perspektywy. Jedna z ważniejszych rzeczy, żeby wyłączyć autopilota, bo autopilot działa w pewnej perspektywie, działa w pewnym obszarze, w pewnym świetle na świat, w którym żyjecie. Kiedy ta perspektywa zaczyna się zmieniać na tą rzeczywistość, rzeczywistość pozostaje taka sama, ale wasze odczucia względem tej rzeczywistości kompletnie mogą być różne, inne. Jeżeli w tym etapie zmiany perspektywy zauważycie, co wyprawia wasz umysł, jak walczy z tym, żeby przytrzymać was w tym miejscu, w którym jesteście, żebyście nie wyszli tam, bo tam ten lew może być wszędzie, a tutaj jest tylko w tych krzakach. Więc jest to przecudowna zabawa, dlatego ja tego rozwoju w życiu nie nazywam pracą nad sobą. Ja używam stwierdzenia, że to jest zabawa, dzięki której poznajesz siebie, dzięki której odnajdujesz wiele rzeczy, zauważasz wiele rzeczy w sobie, w tym tych niechcianych de facto przez nas programów wykształconych na podstawie naszej historii, tych zestawów danych, gdzie umysł to nas przeanalizował i stworzył z tego regułę. Tak działają dzisiaj komputery i tak działa nasz umysł. Tworzy reguły na pewne nasze zachowania, nasze odruchy obronne w kontekście na przykład toksycznych zachowań, bo odruch obronny, okej, on występuje, dzięki niemu przeżywamy, ale środowisko de facto jest dla nas bezpieczne, przewidywalne, pomimo tego, że toksyczne. Pracujcie, kochani, nad swoją świadomością. Ja, jeżeli chcecie ze mną to zrobić, zapraszam Was do mnie na kursy, konsultacje, warsztaty, szkolenia, wystąpienia, cokolwiek tam mam w swojej ofercie. Z miłą chęcią z Wami popracuję, ale pamiętajcie, że ja tą chęć mam, ale i też Wy musicie mieć, bo ja nie jestem czarodziejem i ja nie potrafię Was dotknąć magiczną różdżką, że całe życie Wam się zmieni. Nie, to jest Wasza praca. Pocieszające jest to, że można do tego podejść z perspektywą zabawy, a nie właśnie pracy.